Nie ukrywam, że zarówno w swojej restauracji w Zalipiankach w Krakowie robimy specjalne serduszka na ten dzień, mamy specjalne menu barowe i restauracyjne. E, natomiast ja je lubię w takiej, w takim mm, rozumieniu, e, bo, bo ja to święto nie traktuję tylko w kategoriach damsko-męskich. Ja walentynkę robię wszystkim, wszystkich, wszystkim. Ja walentynkę tak naprawdę robię wszystkim, których kocham. I ja w tym rozumieniu to święto bardzo lubię, bo to jest taki pretekst, żeby do kogoś zadzwonić, żeby zaprosić, żeby się spotkać. I to jest bardzo fajne, czy dać serduszko, słodkie jakieś serduszko. E, natomiast e, jeżeli ono jest traktowane tylko tak komercyjnie, to no to trochę mniej. Jeżeli chodzi w ogóle o e, dawanie komuś radości i miłości, to uważam, że każdy pretekst jest dobry. Bylebyśmy z niego nie zrobili tylko i wyłącznie takiej szopki serduszkowej. Tylko żeby to było naprawdę od serca i naprawdę z takimi fajnymi emocjami. Dlatego ja ten dzień traktuję w taki sposób szczególny, że on jest z miłością do wszystkich, których darzę uczuciem.
Walentynki to, to powinny przez cały rok y, funkcjonować. Jest to bardzo miły dzień y, i ja otrzymuję y, es em esy, czy, czy no może kartek już nie otrzymuję, ale kiedyś to nawet mi się zdarzało, że dostawałam jakieś liściki, ale y, od osób, które no, jakąś tam sympatię do mnie czują. I potem też y, y, wysyłam y, wszystkim, których lubię, cenię, kocham, y, taką y, informację z różyczką czy tam z serduszkiem. Jest bardzo miła, miły sposób na y, podkreślenie y, sympatii i takiej, takiej pozytywności. Staram się odpisywać fanom na te wszystkie y, zaczepki walentynkowe. <laughs> No cóż, też y, od lat organizowane są koncerty walentynkowe, także y, często właśnie też y, jest to kolejny dzień y, do świętowania poprzez koncert, tak jak na przykład Dzień Kobiet, czy y, jakieś tam inne święta, czy Dzień Dziecka. Zawsze jest bardzo dużo koncertów. Teraz są koncerty walentynkowe.